Dużo więcej rzeczy do opanowania.
A właśnie, to nie tylko...
Dużo łatwiej się łowi z brzegu normalną wędką, jak metodą muchową.
I tam jest na końcu żywa mucha?
Nie, nie wolno żywych.
Nie. Aha.
To jest taka mucha, którą trzeba samemu zrobić.
O kule.
Jakby pan był wcześniej, to mógłby pan zobaczyć takiego 43 cm tutaj.
Ja cię.
I jakie piękne kolorki.
A jakby mi pan to przesłał i bym wmontował, że to jest właśnie...
Jak poda mi pan mail, no to czasami długo trwa.
Ale widzę, że fachowo tak manipuluje tym.
No, mistrz koła.
O!
To musi się tam chłopak starać.
Piękna sprawa.
A już deszczyk się ma ku początkowi, jedna kropelka spadła na mnie.
Tak, coś się już zaczyna.
A dzisiaj jestem trzeci raz w tym samym miejscu.
No to wszystko do torby.
A no właśnie.
Gdzie tu jest wysłane? Dobrze, chciałem coś napisać, ale poszło bez żadnych tekstów. Mam nadzieję, że przejdzie bez, że nie uzna, że to spam.
A, to w razie czego to ja oglądam też spam i wtedy wybiórczo pobieram.
Tak, tam od czasu do czasu trzeba zajrzeć. Czy... Dobra, fajnie.
Fajnie.
W Polsce to muchowe to taka nisza trochę.
Aha. A to jest według pana dobre miejsce? O, po tej sztuce to chyba tak.
Tak, no tutaj praktycznie jak są zawody wędkarskie, to się idzie na przykład od tego mostu do tego mostu tam przy sklepie.
Aha.
Do tego dużego mostu, takiego drogowego. To ten teren on przechodzi w przeciągu 1,5 czy 2 godzin i cały czas łowi. I co na tym terenie, na tej długości rzeki złowi, to to jest klasyfikowane do punktacji.
A czy te ryby z tego zalewu mają możliwość przedostania się do tego potoku bez żadnych urazów fizycznych? Bo to wiadomo, turbiny i tak dalej.
No pewnie tak, pewnie tak.
Jakieś mają tam takie.
To jak ma dużo szczęścia, to się tam przemknie w głównym nurcie.
I czy te ryby się potem przedostają dalej z tej Bystrzycy do Odry, czy nie?
Tak, tak, tak.
Tak, jednak.
Ale te ryby, one się starają utrzymywać w jednym miejscu. One raczej nie spływają tam gdzieś niżej, bo tu jest czystsza woda, jak za Świdnicą też jest Bystrzyca, ale tam nie za bardzo jest co łowić.
Mhm.
Tam już nie ma tych pstrągów ładnych, dużych.
A, zmiana, tak?
Tak, są dwa rodzaje muchy. Jedne są takie, które pływają i drugie są tonące. I teraz będzie na tą tonącą. Ona pada do wody, tak, i płynie razem z nurtem.
To tak jakby na gruncie, tak? Aha.
I te ryby są bardzo waleczne. To jest taki, kurde, dla mnie w porównaniu z taką rybą z nierzeczną, to one są bardzo silne.
O, jest coś.
Bardzo ładnie są.
No, to mamy to.
Udało się.
Fajnie.
To jest taki pływający mięsień.
<laughs>
Ta ryba potrafi ogonem dużo większy kąt wygiąć i jest taka bardziej energiczna i żywa, żwawa.
Stąd pokonuje te prądy.
Tak, ale te ryby muszą jeść cały dzień, żeby żyć, bo jak zjada takie muszki, które tam praktycznie nic nie ważą
Tą energię zużywają. Ale to łapie muszki tylko pływające na wodzie, czy wyskakuje z wody?
i pływające i nie wyskakuje.
Nie.
To jest czasami jak tak uderzy,
O, zaczyna padać. O, do wiaduktu mam niedaleko. Kiedyś się bawiłem w to. Jeszcze wędkę mam w domu, ale to jest tak zaprzestałem.
no to wiadomo, że
Ale tak spławikowym.
on też łowi spławikowo.
No to dobrze, że tak się nie trzyma jednego jakby kierunku.
Na wszystkie jakby, wszystkie możliwe metody.
Pudełko takie na dole jest w aucie.
Bażanta, gołębia, później ten taki krawat, co ma kogut, to też jakoś się tam nazywa, też ma takie piórka, które są...
Aha. Aha, aha. No fajnie, to już.
Mhm. Może, no dobra, zamknę.
Ja ci potrzymam.
Mhm.
Jak będziesz blisko tego buta wyłów.
A właśnie, on tak nie drażni.
Daje po oczach.
Ale to przynajmniej spełniacie ten wymóg, jaki jest wśród wędkarzy, że jak się przyjdzie na łowisko, na stanowisko, to się sprząta po poprzedniku.
Tak, trzeba posprzątać. No.
Ale że się zdarzają wśród wędkarzy też świnie, to jest inna sprawa, jak że między ludźmi są ludzie i ludziska.
No wszędzie. Jak wszędzie.
No, coraz sobie pozwala deszczyk bardziej.
Tutaj ostatnim razem łowił gościu na blachę z brzegu. No i zobaczył, że on przyszedł tam coś tam macha takim tam. Wiatr robi tym kijem. I też właśnie tak się zdziwił, a co ty tam na muchę łowisz? Tak popatrzył. No to młody złowił 5 ryb, a on jedną. Tak popatrzył. Mówi, pokaż, jak ty to robisz. Mówi, co ten. Mówi, niech pan weźmie tą gumę, przetniemy ją na 4. Zrobił z takiej gumy normalnej takiego chudego śledzia, zahaczył mu tam na ten haczyk i mówi, niech pan rzuci teraz tam.
O cholera.
No i złapał takiego 40 centymetrów. To jak go później w Wałbrzychu w sklepie spotkał, to go tam poklepywał. Mówi, no mistrzu, tu tego fajnie, bo byle czego udało mu się złowić największą rybę tego dnia.
Z byle czego, kurczę, no.
A jak się chłopak zaraził tą właśnie muchówką?
No, tragicznie. Niania, żona mojego kolegi, jak go bawiła, jak był malutki, taki tam koło 2 lat, no to chciała iść do domu, nie pilnować go u nas w domu, tylko szła do siebie do domu, zabierała go ze sobą. No i żeby mieć święty spokój, to kolega wysypywał mu na dywan sprzęt wędkarski z torby, pozabierał tylko haczyki i to co ostre, a całą resztą się bawił.
Oho.
No jak się zaraził, no to nie idzie go wyleczyć.
Właśnie ja taką książkę kiedyś miałem w posiadaniu, gdzie takie credo było na początku, kto raz zaczął, ten już przepadł. Wędkowanie.
Tak.
Mnie syn zaraził. Byliśmy na wczasach, tato, kup wędkę. A potem on wędkę zostawił i ja wpadłem w to.
No, to jest wciągające.
I zarazem relaksujące.
Ja mam inne hobby, także muszę się pomęczyć, bo nie ma 18 lat, to sam nie może jeździć na ryby, no i musi być z opiekunem.
Aha. No ja to się tak bawię w filmowanie. Fotografię.
Mhm. No to jest fajne zajęcie.
O, tu sobie mogę zdjęcia robić. Teraz mu cyknąłem zdjęcie.
O, jest rybka.
O! A, to już jest coś lepszego.
W tej wodzie to tak nie ma co z tą wędką zrobić. Czasami jak, no tutaj w tej chwili woda nie jest spuszczana, ale jak były zawody, to była spuszczona woda i stał tak mniej więcej po pas w wodzie.
O, wow.
To był z nim opiekun, sędzia, który go trochę asekurował, bo albo stał w nurcie przed nim, żeby go trochę osłonić przed wodą, żeby go nie przewróciło. Bo to jak spuszczają z tamy w Zagórzu, no to wtedy tej wody jest dużo więcej.
Łach. Ale to jest dla niego też i swoista gimnastyka. Utrzymywać pion.
Tak, tak, no jest rzeczy do koordynacji.
Nogi pracują. Jest, zbliżymy sobie ją teraz.
No odwróć, żeby była bokiem.
Mamy to.
No, poszła.
Niech się cieszy. No to fajnie, panowie. Na mnie będzie czas.